Panie Michulec, kiedy reakcja na Słowenię? A kiedy wleci ze Słowenii? A kiedy dodasz reakcję na Słowenię? A będzie reakcja na Słowenię i Litwę? Tak, to jest ten moment i to jest ten film, kiedy reaguję na piosenkę ze Słowenii na Eurowizji dwa tysiące dwudziestego piątego. Cześć wszystkim, tu Miechulec i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tak jak powiedziałem przed chwilą, dzisiaj Słowenia. W końcu Klemen doczekał się, a Słowenię na Eurowizji w Bazylei będzie reprezentował Klemen Slakonja z utworem How Much Time Do We Have Left. To znany w Słowenii prezenter telewizyjny, aktor komediowy, komik, także youtuber, bo możemy zobaczyć na jego kanale YouTube, jak wciela się w różnych zwycięzców Eurowizji, począwszy od dwutysięcznego roku. No a teraz wygrał preselekcje słoweńskie E M A, więc czas ocenić, jak wypada jego utwór i czy mi się podoba, czy w ogóle widzę jego szansę na dobry wynik w Bazylei. Ale zanim to, to przypominam Wam oczywiście o subskrybowaniu mojego kanału, bo jak pokazują statystyki, tylko co czwarta osoba, która mnie ogląda, subskrybuje mój kanał. Tak więc wbijamy subskrypcję, zostawiamy łapkę w górę, a jeżeli chcecie wesprzeć rozwój mojego kanału, to oczywiście zachęcam Was do tego za pomocą platformy Patronite.
Our baby boy was crawling in the living room. You read a diagnosis.
No tekst jest trudny, prosty w tym znaczeniu, że wpada w ucho i jest łatwo zrozumiały, ale trudny, bo mówi o trudnych tematach.
Through the window there were people
Zapowiada się w ogóle na smutną piosenkę, chociaż ten anturaż, te, te światła mm, sprawiają, że to... Ja mam taki odbiór, że to jest bardzo takie klisze, że to jest takie... No nie jest tak głębokie, jak ta piosenka chyba powinna być głęboka. Ten tekst jest głęboki, a oprawa jest taka, powiedziałbym, festiwalowa, festynowa lekko nawet.
I don't wanna be here without your love. How much time do we have left together? We never know. We never know. Wish we could take it slow. A man in white with a room full of diplomas trying to get it right.
No bardzo jednostajne, bardzo monotonne. O, widzę, że publiczność bardzo się bawi.
By saying to give up the fight, but you were always determined to.
O, o nie, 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 słuchajcie, jakby...
Do we have left together?
Okej, jest akrobacja, coś się dzieje, ale totalnie mi to nie, nie pasuje do całej wymowy.
I don't wanna be
Świat stanął na głowie.
How much time do we have left together? We never
Nie, no po prostu nie.
But we keep standing strong. I admire your power.
No tak też typowo piosenka zbudowana, czyli yy, zwrotka, refren, zwrotka, refren, bridge, no i pewnie ostatnia, e, ostatni refren będzie mocny.
Question the world. Your ability to heal. Oh, I admire your power. I admire your will. The way you never gave up until you grew wings and you learned how to fly. Made a loop in the sky. You landed right into my arms. How much time do we have left?
Nie wiem, dla mnie to jest za nudne i, i nie czuję tutaj tego klimatu, nie czuję tutaj tej atmosfery. Naprawdę, tekst gdzieś tam jest obok, mimo że chyba powinien być najważniejszy, a ten występ sceniczny swoją drogą. Rozumiem, że tu nie ma i nie będzie jakiejś, wiecie, akrobacji, chociaż była, ale że tu nie będzie jakichś, nie wiem, turbo rzeczy, że tu nie będzie performance'u, no bo piosenka jest smutna w gruncie rzeczy, ale to, jaki tu jest klimat, zupełnie moim zdaniem nie oddaje tekstu utworu. Nie wiem, bardzo takie eurowizyjne, a z drugiej strony, no pomyłka. Dla mnie pomyłka i to jest taki mocny dla mnie kandydat do tego, żeby zostać w półfinale. Nie wiem, kto miałby na to głosować. Rozumiem, że w kategorii ballada, ale też już teraz mamy ponad dwadzieścia piosenek wybranych, kiedy ja reaguję, kiedy oceniam ten utwór i uważam, że są lepsze ballady w stawce. Że ta jest bardzo taka, taka wypłowiała. Wiecie, o, dla mnie ta piosenka jest jak sprana koszulka. Jak taka, wiecie, koszulka, która już była pięćdziesiąt razy prana i ta czarna koszulka, która była piękna, zachwycająca, mocna kolorystycznie, no to teraz jest już, wiecie, taka wyblakła. I, te, I taka jest dla mnie ta piosenka, bo z jednej strony muzyka jest bardzo taka, taka typowo jakby napisana przez jakichś Szwedów, skomponowana po prostu e, na zamówienie. Tekst jest faktycznie trochę głęboki, opowiada o trudnych y, sprawach, tematach, chorobach, diagnozach i tak dalej. To faktycznie jest mało, może wiecie, sceniczne, ale no ale taka, takie jest życie. Inspiracją do powstawania muzyki, do tworzenia tekstów powinno być absolutnie wszystko, więc, więc no te słabe, te złe rzeczy w życiu też, y, też się zdarzają i, i dobrze, że o tym mówimy, ale to jaki jest performance, występ do tego, no to jest to dość takie zadziwiające. Ja nie rozumiem tego motywu właśnie odwrócenia Klemena, stania do góry nogami, jakby nie kumam, może to gdzieś tam z tekstem się łączy, ale jak sobie myślę o takim, wiecie, symbolicznym wymiarze tego tekstu, skoro już się w niego wsłuchałem, to jednak, to jednak nie czuję po prostu tego motywu. No i w muzyce ta piosenka jest dość monotonna, tam się nic nie zmienia, wszystko jest tak naprawdę takie samo i No jest to nudne, jest to nudne, puste, monotonne, wyblakłe. Nie czuję tego, nie czuję tutaj tej magii i myślę, że nie ma co więcej się rozwodzić. No. Dla mnie to jest flop. Słowenia mogła wybrać y, July Jones. Nie wiem, czy byłaby wyżej, bo w tym roku rzeczywiście jest sporo takich oryginalnych utworów, y, no ale dla mnie to jest jednak zbyt oklepany i zbyt y, trochę nijaki wybór. Spodziewałem się czegoś więcej. Spodziewałem się po nim jakiegoś, wiecie, właśnie performance'u albo jakiegoś właśnie joke entry, jak przystało właśnie na komika i prezentera telewizyjnego, a tutaj jest taka próba bycia eurowizyjnym, a wyszło na razie średnio. No chyba że jego performance na Eurowizji będzie zmieniony w absolutnie stu procentach i pójdzie w zupełnie innym kierunku, bo na razie ma być wzruszająco, ma być klisze, a no... Ja nie mam żadnych emocji wobec tego. A jak Tobie podoba się piosenka ze Słowenii na Eurowizję dwa tysiące dwadzieścia pięć? Daj znać w komentarzu, koniecznie oceń utwór od zera do dziesięciu punktów. A jeżeli podobało Wam się to wideo, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję kanału, jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy. Dziękuję wszystkim moim patronom za wsparcie mojego kanału i oczywiście widzimy się już niebawem w kolejnych filmach związanych z reakcjami na piosenki z Eurowizji. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!